Na skraju mgieł, Londyn, rok 1903. Poranne mgły otulały ulice niczym delikatny welon, skrywając sekrety miasta przed światem. Lady Evelyne Whitmore, córka hrabiego z Norfolk, stała przy oknie swego apartamentu w Belgravii, spoglądając na nieprzenikniony horyzont. Miała 19 lat, a życie, jak mawiali jej rodzice, leżało przed nią otworem. Jednak dla Evelyne to życie wydawało się być labiryntem cudzych oczekiwań. W salonie czekał już na nią jej narzeczony, lord Henry Ashford, syn księcia z Gloucestershire. Był idealnym kandydatem. Przystojny, wykształcony, z doskonałą reputacją. Ale Evelyne czuła, że serce nie chce go pokochać. Ich rozmowy były poprawne, uprzejme, a jednak pozbawione iskry. Czuła się przy nim jak porcelanowa lalka w zamkniętej gablocie. Wszystko zmieniło się tego wieczoru, gdy Evelyne udała się na przyjęcie w rezydencji rodziny Cavendish. Był to bal maskowy, a stroje gości lśnily w świetle świec i blasku kryształowych żyrandoli. Evelyne, przebrana za grecką muzę, tańczyła na marmurowych posadzkach, kiedy dostrzegła jego. Nieznajomy mężczyzna w czarnej masce i fraku patrzył na nią z drugiego końca sali. W jego spojrzeniu była dziwna mieszanka ciepła i smutku. Zbliżył się bez słowa, a ona podała mu dłoń, jakby znali się od zawsze. Przedstawili się sobie dopiero po trzecim tańcu. Nazywał się Nathaniel Moore i był malarzem. Nie powinien był się tam znajdować. Nie należał do arystokracji, był synem profesora, ale zaproszenie dostał przez panią Cavendish, która posiadała jedno z jego dzieł. Evelyne poczuła, że świat, o którym marzyła, istnieje. Rozmawiali o sztuce, podróżach, wolności. Nathaniel mówił inaczej niż wszyscy jej znani mężczyźni. Nie widział w niej przyszłej damy salonów, ale kobietę z pragnieniami i marzeniami. Spotykali się potajemnie przez kolejne tygodnie. W Kensington Gardens, w kawiarenkach w Bloomsbury, a czasem nawet w jego skromnej pracowni. Evelyne nigdy wcześniej nie czuła się tak wolna. Nathaniel malował ją, a każdy szkic był listem miłosnym bez słów. Ale nadchodził sezon londyński, a z nim presja zaręczyn. Lord Ashford rozpoczął oficjalne starania o jej rękę, a rodzice Evelyne byli zachwyceni. Ona zaś tonęła w dylematach. Czy mogła zrezygnować z luksusu przyszłości, z nazwiska i dziedzictwa dla niepewnej przyszłości z artystą? Ostatnie spotkanie z Nathanielem miało miejsce przy jeziorze w Hampstead Heath. Podał jej kopertę z biletami do Paryża i krótkim listem: Jeśli przyjdziesz na dworzec o świcie, pojadę z tobą gdziekolwiek. Jeśli nie, zrozumiem. I zawsze będę cię kochał. Nastający ranek był zamglony. Mgła znów spowiła miasto, a Evelyne stała przy oknie. Walizka była spakowana. Serce jej biło szybciej niż kiedykolwiek. Obok niej stał zegarek kieszonkowy, 5:42.
Do odjazdu pociągu pozostały 2 minuty. Zamknęła oczy i wtedy otworzyła je. Sięgnęła po walizkę. Nogi drżały, ale szła. Przez korytarz, po schodach, przez uśpiony dom, a potem taksówką na dworzec St. Pancras. Mgła gęstniała. Gdy dotarła na peron, zegar wskazywał 5:47. Pociąg stał jeszcze. Pasażerowie wsiadali. Evelyne spojrzała w tłum, a potem dostrzegła go. Nathaniel. Stał przy wagonie, trzymał mały kuferek. Gdy ją zobaczył, jego oczy się rozszerzyły, a potem uśmiechnął się lekko, niepewnie. Podbiegł. Jesteś tu, powiedział cicho. Jestem, odpowiedziała. Nie mówili więcej. Wsiadła razem z nim. Wagon był pustawy. Usiadła przy oknie, a Nathaniel obok. Kiedy pociąg ruszył, Evelyne poczuła, że mgła znika. Nie z krajobrazu, ale z jej serca. Podróżowali bez słów, trzymając się za ręce. Gdy dotarli do Dover, zaokrętowali się na prom. Francja, choć bliska geograficznie, wydawała się innym wszechświatem. W Paryżu wynajęli niewielkie mieszkanie na Montmartre. Evelyne pisała dziennik, Nathaniel malował. Ich dni były ciche, skromne, ale prawdziwe. Czasem Evelyne siadała w oknie i wspominała dom, rodzinę, narzeczonego, który pewnie nie zrozumiał jej wyboru, ale nie żałowała. Po miesiącu przyszedł list, pieczęć rodziny Whitmore. Evelyne otworzyła go z drżeniem. Matka pisała krótko: Wiedz, że nasze drzwi są zamknięte, dopóki nie odrzucisz tej hańby. Zadrżała. Ale potem Nathaniel wziął list, zmiął go i rzucił do kominka. Patrzyli, jak ogień pochłania przeszłość. Ich życie nie było bajkowe. Mieli długi, zimne wieczory bez opału, dni, kiedy Nathaniel nie sprzedał ani jednego obrazu. Ale Evelyne pisała. Jej wiersze zaczęto publikować w czasopiśmie literackim pod pseudonimem Imur. Pewnego wieczoru, przy winie i chlebie, Nathaniel powiedział: Może nie mamy pałacu, Evelyne, ale mamy siebie. Uśmiechnęła się. I mamy mgłę. Bez niej nigdy bym cię nie zobaczyła. Minęły 2 lata. Evelyne i Nathaniel wciąż mieszkali w Paryżu, ale ich życie zaczęło nabierać nowego rytmu. Evelyne wydała pierwszy tomik poezji, Na skraju mgieł, który zyskał umiarkowane uznanie w kręgach literackich. Jej nazwisko nie było znane, ale styl i dojrzałość utworów przyciągały uwagę. Nathaniel zaczął wystawiać swoje obrazy w małych galeriach w dzielnicy Le Marais. Ich codzienność była prosta, ale przejrzysta. Evelyne często spacerowała po ogrodach luksemburskich, gdzie siadała na żelaznym krześle, obserwując dzieci bawiące się łódkami na sadzawce.
Pisała tam nowe wiersze i notatki do powieści, która miała być opowieścią o odwadze i poświęceniu. Historia kobiety, która wybrała wolność. Jednak mgła nie znika nigdy na zawsze. Pewnego poranka Evelyne dostała telegram. Ojciec nie żyje. Matka chora. Potrzebujemy cię. Usiadła bez słowa. Nathaniel spojrzał na nią uważnie. Co zrobisz? Spytał cicho. Evelyne nie odpowiedziała od razu. Patrzyła na telegram, jakby litery mogły zmienić się w drogowskazy. W jej sercu rozbrzmiewała walka. Przeszłość, która ją odrzuciła, teraz wołała o pomoc. A przecież tu miała wszystko, co wybrała. Wszystko, co zbudowała od zera. Po chwili wyszeptała: Pojadę, na krótko. Nie mogę nie pojechać. Nathaniel skinął głową. Nie powiedział nic, ale w jego oczach było zrozumienie i niepokój. Kilka dni później Evelyne była znów w Anglii. Rodzinny dom był jak zamarznięty sen. Matka osłabła, ale jej duma pozostała niezłomna. Nie rozmawiały o przeszłości, nie rozmawiały o Nathanielu. Evelyne opiekowała się nią przez 6 tygodni. Codziennie pisała listy do Nathaniela, ale nie zawsze je wysyłała. Kiedy wróciła do Paryża, drzwi mieszkania były otwarte. Na stole leżał szkic, jej portret. Pod nim krótka notatka: byłem tu i będę. Nathaniel wyszedł tylko na spacer. Wrócił godzinę później z bagietką i kwiatami. Uśmiech napełnił mieszkanie. Evelyne zrozumiała wtedy, że nie musi wybierać między światami. Miała prawo do obu, do wspomnień i do marzeń, do mgły i do światła. Wiosna roku 1906 przyniosła Evelyne nowy rozdział. Jej druga książka, tom opowiadań inspirowanych życiem kobiet poza konwenansami, została doceniona przez francuskich krytyków. Pojawiły się pierwsze zaproszenia na wieczory autorskie. Evelyne, choć wciąż publikowała jako Imur, zaczęła przyzwyczajać się do nowej roli pisarki. Nathaniel rozwijał swój styl. Jego najnowsze prace, bardziej ekspresyjne, zyskały zainteresowanie marszanda z Marsylii. Zostali zaproszeni na wspólną wystawę. Evelyne miała przeczytać jeden ze swoich wierszy, on miał pokazać cykl obrazów inspirowanych wspólnym życiem. Wieczór wystawy był jak sen. Sala wypełniona była światłem, szmerem rozmów, winem i zapachem orchidei. Evelyne stanęła przed mikrofonem, ubrana w prostą suknię z lawendowego jedwabiu. Zaczęła czytać. Tam, gdzie mgła spotyka cień, tam jestem ja. Nieznana, niepokonana, nieprzynależna. Po wieczorze Nathaniel objął ją i wyszeptał: Widzisz? Twój głos ma siłę, ale radość była krótka. 2 tygodnie później Evelyne znów dostała wiadomość z Anglii. Matka nie żyła. Dom w Norfolk przeszedł pod zarząd jej kuzyna. List był formalny. Jeśli chcesz zabrać coś z pamiątek, uczyń to do końca czerwca.
Nathaniel milczał, kiedy przeczytał list, ale jego dłoń ścisnęła jej palce. Pojadę z tobą, jeśli chcesz. Evelyne skinęła głową. Podróż do Anglii była inna niż tamta z 1903 roku. Teraz Evelyne nie była uciekinierką. Była kobietą, która wraca, by pożegnać się z tym, co pozostało. W posiadłości Whitmore House wszystko zdawało się kurczyć. Meble pokrywał kurz. Portrety przodków milczały z marmurowych ram. Evelyne przeszła przez pokój dziecięcy, dotknęła firanek, przewertowała stare książki. W bibliotece znalazła szkatułkę z listami miłosnymi matki do jej ojca. Wieczorem usiedli z Nathanielem w oranżerii. Mgła zaczęła spowijać ogrody. Evelyne spojrzała na niego. Wiesz, co mnie tu najbardziej boli? Co? Że nigdy nie pozwolono mi kochać tego miejsca na własnych warunkach. Nathaniel pochylił się i pocałował jej dłoń. Zabrali tylko kilka rzeczy. Starą szkatułkę, tomik poezji matki i płaszcz z wełny, który Evelyne pamiętała z dzieciństwa. Opuścili Anglię, nie odwracając się za siebie. Na pokładzie promu Evelyne napisała ostatni wers do nowego wiersza. Dom jest tam, gdzie milkną pytania. Paryż przyjął ich znów z szumem ulic i zapachem kawy. W ich mieszkaniu czekała przesyłka, zaproszenie do Nowego Jorku. Fundacja Literacka chciała zorganizować cykl spotkań z tajemniczą pisarką z Europy. Evelyne spojrzała na Nathaniela. Co myślisz? Uśmiechnął się. Myślę, że mgła rusza dalej. Jesień 1906 roku przyniosła zmianę kontynentu. Evelyne i Nathaniel wypłynęli do Nowego Jorku na pokładzie statku SS La Provence. Pod pokładem trzymali walizki, które mieściły skromny dorobek. Notatniki, farby, jeden portret, kilka listów. Nowy Jork zaskoczył ich chaosem i rozmachem. Zatrzymali się w hotelu przy Madison Avenue, ale szybko przenieśli się do wynajętego mieszkania w Greenwich Village. Artystyczna dzielnica tętniła życiem, a jej duszę stanowili ludzie podobni im, szukający głosu i wolności. Pierwsze spotkanie autorskie Evelyne odbyło się w bibliotece przy Uniwersytecie Kolumbii. Sala była pełna, choć większość słuchaczy przyszła z ciekawości. Kim była ta tajemnicza autorka z Europy? Evelyne weszła cicho, ale jej głos, pewny i melodyjny, szybko zjednał jej serca. Po spotkaniu podszedł do niej młody redaktor. Nazywał się James Alcott i zaproponował jej współpracę z nowym magazynem literackim. Ameryka potrzebuje kobiecego głosu z prawdziwą duszą, powiedział. Evelyne uśmiechnęła się tylko i odpowiedziała. Moja dusza zna tylko mgłę, panie Alcott, ale jeśli i w niej można odnaleźć drogę, niech będzie.
Nathaniel w tym czasie nawiązał kontakt z galerią na Manhattanie. Choć jego prace nie przynosiły fortuny, zaczęły pojawiać się w czasopismach artystycznych. Ich nazwiska, choć nieznane z arystokratycznych kronik, stawały się znane w kręgach, które miały znaczenie dla przyszłości. Wieczorami siadywali przy oknie, patrząc na linie dachów i nieustanny ruch ulic. Evelyne pisała, Nathaniel szkicował. Oboje wiedzieli, że nic nie jest gwarantowane. Ale wszystko było możliwe. Któregoś dnia Evelyne obudziła się wcześnie. Nathaniel jeszcze spał. Na stoliku obok maszyny do pisania leżał list. Otworzyła go z wahaniem. Nadawcą była Lady Amelia Cavendish. Pisała: Evelyne, widzieliśmy twój tomik w księgarni w Paryżu. Wiedz, że nie wszyscy zapomnieli. Jeśli kiedyś zapragniesz wrócić, Norfolk nie zamknął jeszcze drzwi. List pachniał lawendą. Evelyne usiadła na brzegu łóżka i spojrzała na Nathaniela. Nie obudził się. Przesunęła palcem po papierze i wyszeptała: Dziękuję, ale ja już wróciłam. Tylko gdzie indziej. Zima 1906 roku przyniosła do Greenwich Village pierwsze śniegi. Kamienice pokryła biała cisza, a miasto zwolniło, jakby samo chciało czytać, pisać i marzyć. Evelyne coraz częściej chodziła na spotkania literackie do nowo powstałego klubu The Ink House. Zbierali się tam pisarze, poetki, malarze, dziennikarze i wolne dusze. Rozmawiali o wolności, miłości, polityce i sztuce przy herbacie z rumem i papierosowym dymie. To tam poznała Clarissę Whittaker, dziennikarkę, która stała się jej pierwszą przyjaciółką od lat. Clarissa pisała dla The Herald, była błyskotliwa, bezkompromisowa i miała ogromne serce dla kobiet, które odważyły się mówić w imieniu własnym. Twoje wiersze są jak lustra, Evelyne, powiedziała kiedyś. Każda kobieta widzi w nich coś swojego. Powinnaś pisać felietony, publiczne. O tym, czego nie mówią kobiety z dobrych domów. Początkowo Evelyne się wzbraniała, ale po kilkunastu dniach napisała tekst zatytułowany Milczenie stroju. Ukazał się na pierwszej stronie dodatku kulturalnego The Herald. Rozpętał burzę. Listy od czytelniczek napływały dziesiątkami. Niektóre pisały z wdzięcznością, inne z oburzeniem. Ale nikt nie pozostawał obojętny. Evelyne znów poczuła, że jej głos ma znaczenie. Nathaniel wspierał ją w milczeniu. Malował coraz więcej portretów kobiet, silnych, zamyślonych, w ruchu. Jeden z obrazów, przedstawiający Ewelinę stojącą na tle półmroku miasta, trafił do galerii w Bostonie. Sprzedał się w 2 dni. W marcu 1907 roku Evelyne została zaproszona do wygłoszenia odczytu na Uniwersytecie Yale. Temat: Wolna kobieta na początku wieku. Po wykładzie podszedł do niej starszy dżentelmen w ciemnym płaszczu. Nazywam się Silas Winfield. Jestem wydawcą. Chciałbym opublikować pani eseje w formie książki. Ale tym razem pod prawdziwym nazwiskiem.
Evelyne milczała dłuższą chwilę. Wie pan, kiedy uciekłam z Anglii, straciłam wiele, ale zyskałam siebie. Nazwisko to nie moja wartość, ale może czas je odzyskać. Nie dla innych, dla siebie. Zgodziła się. Wiosną ukazał się zbiór felietonów pod tytułem Mgła i głos. Autorka Lady Evelyne Whitmore. Przeszłość powróciła, ale nie jako cień, jako korona, którą sama wybrała, by nosić. Lato 1908 roku było w Nowym Jorku upalne i ciężkie od zapachu miasta. Evelyne i Nathaniel zamieszkali w małym domku przy brzegu rzeki Hudson, uciekając od zgiełku. Ich dni były spokojniejsze. Evelyne pisała nową powieść. Nathaniel malował cykl pejzaży. Któregoś dnia Evelyne otrzymała zaproszenie do Londynu. British Women's Literary Society organizowało panel o pisarstwie kobiecym i chciało, by wystąpiła jako gość honorowy. Z wahaniem pokazała list Nathanielowi. To nie powrót, powiedział spokojnie. To podróż. Przyjęła zaproszenie. W Londynie przyjęto ją z szacunkiem, ale i z dystansem. Evelyne nie była już panną Whitmore, damą z Belgravii. Była kobietą, która wybrała siebie. Jej wystąpienie zakończyły owacje na stojąco. Poczując to, zrozumiała, że nie musi niczego udowadniać. Ani innym, ani sobie. Po powrocie do Ameryki usiedli z Nathanielem na werandzie, patrząc na rzekę. Był wieczór. Nad wodą unosiła się mgła. Zawsze wracamy do mgły, szepnęła Evelyne. Bo mgła to początek, odpowiedział. I koniec. I wszystko pomiędzy. Uśmiechnęła się. Ich życie nie było bajką. Była opowieścią. Opowieścią, którą sami napisali. I to było wszystko.